Czy coś ci to przypomina? Pewna siebie, wie, czego chce i ten zabójczy uśmiech. Dziś jednak poznamy dwa typy dziewczyn. Poukładane i pełne gracji jak nasza Emily. I te, mniej szablonowe. Jak Oliwia. Żadna nie jest gorsza od drugiej, są po prostu bardzo osobliwe. Pytanie do was, dziewczyny. Którą z nich jesteście?
Wow, czy to modelka na wybiegu? Wiki wygląda, jakby chodziła w szpilkach zawodowo. Au, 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 mogłam je najpierw rozchodzić. Każda dziewczyna wie, że nowa para szpilek to bardziej tortury niż krzyk mody. Ławka, na szczęście. Ale ulga. Dobrze, że spakowałam tenisówki. Koniec z bólem. Teraz to można chodzić. Muszę wyrzucić te szpilki.
Wszystkie laski kochają buty. Tylko co wolisz? Komfort czy styl? Nieważne, co preferujesz. I szpilki, i tenisówki mogą wyglądać ekstra. Powoli, Emily, żebyś nie upadła. Dziewczyny można też podzielić ze względu na makijaż. Te, które wolą prostotę i te, które idą na całość. Oliwii wystarczy tylko pomadka na ustach. Poprawi nieco włosy i jest gotowa do wyjścia. Nie ma to jak naturalne piękno. Emily z kolei bardzo się przykłada do make-upu. Bo przecież sztuka makijażu prosta nie jest, a kolejność kosmetyków ma ogromne znaczenie. Każdy krok jest dokładnie przemyślany i wydobywa piękno z twojej buźki. Nigdy nie lekceważ magii konturowania. Teraz oczy. To może trochę potrwać. Zapomniałam o brwiach. Jeszcze tusz i gotowe, co, Emily? Oczywiście nie można pominąć rozświetlacza, który doda twarzy blasku. Ona jeszcze nie skończyła. Mam nadzieję, że nie masz dzisiaj żadnych planów. W tym tempie na bank się spóźnisz. Wow, wyglądasz fantastycznie. Na snapie można się powygłupiać, prawda? Chyba że wolisz te słodkie filtry. Jejku, ale z niej maszkara. Miau, laska. Oliwia za to próbuje wszystkich filtrów, nawet tych mocno szpecących. To twój brat? Oczywiście każdy kąt dobry. Och, Oliwia. Mam nadzieję, że tego nie wyślesz. Emily wie dokładnie, jak się ustawić, żeby podkreślić swoje atuty.
Jedziesz. Może i wyglądają trochę głupio, ale świetnie się przy tym bawią, więc wyluzuj. Ostrożnie z tymi minami, bo ci tak zostanie, Oliwia. Dla większości z nas wybór stroju to jedno z największych wyzwań dnia. A Emily ma zdecydowanie zbyt dużo opcji. Tyle kolorów do wyboru. Obie się nie nadają. Może coś pasującego do nastroju? O, a to co? Tak, dzisiaj wybieram pomarańcz. Pięknie wyglądasz, to będzie znakomity dzień. Z drugiej strony są dziewczyny, które nie mają problemu z wyborem koloru. Ale to niczego nie ułatwia. Zobaczmy. Ta czarna sukienka czy ta? Zdecydowanie ta. Nieważne, czy jesteś Oliwią, czy Emily, w ubraniach masz się po prostu dobrze czuć. Już dobrze, wiemy, że w środku się uśmiechasz.
W co by się tu dzisiaj ubrać? Wiem. Tyle ciuchów do wyboru. Dobra, mam. Wszystko do siebie idealnie pasuje. Uwaga, nadchodzi królowa mody. Kolejny dzień i marnowanie czasu na wybór stroju. Co my tu mamy? Nienawidzę moich ciuchów. Ochyda! Może to? Kurczę, zapomniałam o spodniach. Dlaczego to takie gryzące? Zdejmijcie to ze mnie natychmiast. A to co za cerata? Nie mam w co się ubrać i jestem taka brzydka. Bogowie mody mnie nie cierpią. Nauka do egzaminu to pestka. Wystarczy usiąść i się skupić, a wiedza sama wejdzie. Będzie szóstka. Przecież to takie łatwe. Trochę wytrwałości i tyle. Kujon. Niektórzy mają dar koncentrowania się na jednej rzeczy. Inni niestety nie. Ledwo usiądziesz, a już masz wrażenie, że czas się ciągnie w nieskończoność. Myśli wędrują gdzie chcą. Co by tu zrobić dzisiaj na obiad? Może pizzę? Ale mi się w tej pozycji dobrze myśli. No dalej, kurczak, rozwiąż to. Odpowiedź to -5, tak? Czy 7? Dobra, pozakreślam trochę. Komu potrzebne krzesło, skoro można leżeć na stole? Ła, nie wąchaj tego, bo cię zamroczy.
Czasem szybki kok może uratować ci dzień. Po co marnować czas na wykwintne fryzury? Spróbuj tego. Trochę skrętu, tak jak robi to Amy. I bum, masz pięknego koka. Hej, gdzie się tego nauczyłaś? Nie trzeba iść do fryzjera, żeby wyglądać świetnie. Ekstra. Robienie koka to przecież łatwizna. Dobra, kucyk zrobiony. Teraz trochę tu skręcimy i ładnie zawiniemy. Nawet proste, nie? O Boże, wyglądam, jakbym to zrobiła stopami. No cóż.
Też wolisz gotować niż zamawiać coś na dowóz? Tak, już 6:00. A to oznacza tylko jedno. Pizza! Po co marnować czas w kuchni, kiedy obiad może do ciebie sam przyjechać? Ale pachnie. A Emily dalej kroi. Będzie się czuła jak $1 000 000, kiedy zje tak zdrowy posiłek. Dobra, czas wcinać. Może i Emily wolałaby zamówić pizzę, ale stara się pamiętać, że zdrowe jedzenie to podstawa. Nawet jeśli jest to ogromna sałatka we wtorek wieczorem. A jeśli wolisz rozpieszczać się pizzą, to wiesz, że smakuje o wiele lepiej przed telewizorem. Na szczęście jesteś sama, więc cała dla ciebie. O tak, chodź do mamusi. Popatrz tylko na ten ser. Wow, jesz ranty. Masz apetyt, Oliwia. O, kwintesencja szczęścia.
10. godzina na zegarze. Czas spać. Większość osób idzie do łóżka o rozsądnej porze. Wystarczy, że się położą, by w mgnieniu oka odpłynąć do krainy snów. Twarz umyta, telefon odłożony. Emily jest przygotowana do łóżka. Minęło zaledwie 15 minut i już śpi. Słodkich snów. Hej, Emily, robi się późno. Może weź bezkofeinową. No nie, serio pijesz duży kubek kawy tuż przed snem? No i jesteś w łóżku. Pewnie się cieszysz, że ta kofeina jeszcze tak cię trzyma. Wow, w sumie to możesz już sobie darować spanie.